Mówię do niej, muszę podjąć trudny wybór. Kochanie, kocham cię, wszystko zmienia. Zastanawiam się nad szacunkiem do zasad, uczuciem dla niej. Rozważam, czy ja coś znaczę w jej oczach. Być może tylko sobie wmawiam, że nie nadaję się na muzykę. Jestem gotowa, by walczyć o pracę. Wiem, to jest nasze marzenie, kochanie. Rozum mówi, poddaj się, w sercu mówi, walcz o pracę w muzyce no cóż, ja zawsze się słucham głosu serca, ponieważ wiem, że z uczuciem nie wygram. Muzyczko, można się domyślić, co zrobię dalej, kochanie. Lubię, gdy do ucha mówisz, kocham cię, pocałunki twoich ust. Po co mam ci pisać miliony piosenek, gdy wystarczy powiedzieć, kocham cię słowo. Każdy z nas o uczuciach partnerki wie, serduszko czuje, kocham cię, ja i ty mamy żyć dla kogo. Lubię, gdy do ucha mówisz, kocham cię, pocałunki twoich ust. Po co mam pisać ci miliony piosenek, gdy wystarczy powiedzieć, kocham cię słowo. Każda z nas o uczuciach partnerki wie, serduszko czuje, kocham cię, ja i ty mamy żyć dla kogo. Ponad 1000 piosenek napisanych przez 2 lata, czy to 10 lat poświęconych na pisanie poszło na darmo. Wiem, moje doświadczenie to za mało. No cóż, tego co czuję do niej nie piszą żadne słowa. Wolę zakładać maskę profesjonalnej pisarki bez uczuć, ale czuję miłość do niej. Wiem, że warto starać się o nią. Zakochałam się w tobie, muzyko, tak do szaleństwa. Ciekłem w pisanie, bo gra na instrumentach nie dla mnie jest. Róbmy to, co kochamy. Ty kochasz grać na harfie, kocham teksty piosenek pisać, to całe my. Tak jest nam najlepiej. Lubię, gdy do ucha mówisz, kocham cię. Pocałunki twoich ust. Po co mam ci pisać miliony piosenek, gdy wystarczy powiedzieć, kocham cię słowo. Każda z nas o uczuciach partnerki wie, serduszko czuje, kocham cię, ja i ty mamy żyć dla kogo. Lubię, gdy do ucha mówisz, kocham cię, pocałunki twoich ust. Po co mam ci pisać miliony piosenek, gdy wystarczy powiedzieć, kocham cię słowo. Każda z nas o uczuciach partnerki wie, serduszko czuje, kocham cię, ja i ty mamy żyć dla kogo.
Lubię, gdy do ucha mówisz, kocham cię. Pocałunki twoich ust. Po co mam pisać ci miliony piosenek, gdy wystarczy powiedzieć, kocham cię słowo. Każdy z nas o uczuciach partnerki wie, serduszko czuje, kocham cię. Ja i ty mamy żyć dla kogo? Lubię, gdy do ucha mówisz, kocham cię. Pocałunki twoich ust. Po co mam ci pisać miliony piosenek, gdy wystarczy powiedzieć, kocham cię słowo. Każdy z nas o uczuciach partnerki wie, serduszko czuje, kocham cię. Ja i ty mamy żyć dla kogo?